Potrzebne nam. Mamy swój yo, ziom, elo, elo, rap. No a więc tak, mówcie coś, polski hip-hop teraz.
Polski hip-hop, polski hip-hop, polski hip-hop.
A więc najpierw jeszcze dodam, że Snoop Dogg był największą gwiazdą tamtych czasów, prawda, i grał w serialach, i w wielu filmach, i o, teraz polski hip-hop.
Ma własną wytwórnię pornograficzną.
No, jak wchodzi do domu, to ma taki wielki talerz pornograficzną.
Jaką?
No nie widziałeś tego, jak laski przed nią tańczą.
Trzymamy się tego, że nie widziałem.
Nie, zagraniczny, no i zagraniczny hip-hop oczywiście, no to mamy różne rodzaje.
Tomasz, o. Tak.
Jest rap, czyli taka nawijka o życiu, prawda, jest street hop.
Rap, tak. Rap generalnie to jest muzyka, jak już mówiłeś, więc w tym momencie sam sobie zaprzeczasz, mój drogi.
Tak, no. Taka podwórko. Jest nawijka z muzyką, prawda?
Nawijka z muzyką.
Taka o życiu. Street hop to jest taki trochę bardziej, no, uliczny rap, czyli taki no hardcore.
Taka o życiu. Czyli taki hardcore polski. Takie wiecie, Hemp Crew, o, to jest to, tylko że po amerykańsku.
No i jest oczywiście... Ale nie ma street hopu w Polsce, jest tylko jeden street hop zagraniczny i tworzy go Nas.
No to mówię, no to uliczny hip-hop, nie? No to, no.
No dobra, uliczny, dobra, u nas jest tam zagraniczny street hop, prawda?
To takie wiesz.
No i tworzy go Nas. Ona się dowiecie się na lekcji, oczywiście zaraz wam powiemy wszystko w rzeczywistości, prawda, bo to taka trójwymiarowa rzeczywistość. Wypor, ja tam widzę siebie, patrz, macham prawą ręką.
Jesteś tam po lewej, czyli po prawej tutaj.
Dobra, nieważne. No i tak.
A to będzie do góry nogami.
Nie.
Nie mówię.
<laughs> Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. No i dzieli się na rap, street hop, prawda? Gangsta rap, czyli to najczęściej Ice Cube tworzy. Najczęściej chodzą z takimi wielkimi czapami, takimi o. <clears throat> No i mówią o tym, jak zabijają innych z gangów przeciwnych, czyli Bloods, Cripsów, a Cripsi Bloodsów.
Nie wytniemy. Czyli opowiadają bajki.
No w sumie nie. Ice Cube tworzy taki rap.
No tak.
I to jest bardzo twarda muzyka i bardzo twarde słowa, naprawdę. No i tak, no i opcja jest taka, że czaisz? No i to się wytnie, nie?
No tak.
No i bierzesz kamerę i kręć tutaj ten.
Ja to żyją czarnuchy.
Tak? Ty stary... Gdzie jesteś? Dobra, już wychodzę. No na razie. Dobra, panowie, muszę lecieć. Zwijam się na razie. To się przyda, dzisiaj mam robotę, skręcika sobie jeszcze zajaram, nie? Dobra, już.
No wy... W liderach.
Więc tak. Generalnie nasz gang nazywa się... Jak się nazywa?
Mięta w płucach.
Mięta w płucach.
Tak. I naszym liderem jest szczur,
Którego wypor głaszcze.
Otóż
który już robi pod siebie.
on daje nam wszystkie rozkazy, nie szczurek? To jest nasz boss. No i ogólnie zabrania nam palić marihuany, no niestety.
Te 20 gramów było dla mnie. Co? Wyjdź stąd. Dobre było.
Nie, trzeba coś nagrać porządnego.
Otóż nagrywa się?
Nagrywa się.
Otóż c-walk jest to taniec. Można powiedzieć, że błędnie uznawany za taniec, ponieważ są to kroki nóg. No i ogólnie chodzi w tym o to, potem zaprezentujemy wam, czemu mi skasowałaś twarz?
No żeby było ładniej.
Wiedziałem, że to wiesz, przykro sobie trochę, ale dobra. A więc no opcja jest taka, że po prostu wywodzi się to z gangu Cripsów, którzy tańczyli, jak zabili na przykład przeciwnego gangu, osobnika z przeciwnego gangu Bloodsów, no i tańczyli przy jego ciele, bardzo się tego zadowalając i... Świetnie.
Bloców w ciele.
No i dobra, czekaj, jeszcze nie skończyłem. Jeszcze nie skończyłem. No i w ogóle prawda jest taka, że ludzie to mylą, ponieważ jest crip walk, clown walk i crown. Clown to jest taki już taniec, ponieważ to szybkie kroki do bitu. Crip to jest już taki mniej taniec, ponieważ bardzo wolno się to tańczy. Zaprezentujemy wam wszystko, raczej ja zaprezentuję tak na lekcji. No i crown, co w ogóle nie jest moim zdaniem tańcem, to jest wygibasy ciałami, nie? Różne fale, yo, yo. Motherfucker, yo, motherfucker, yo.
Motherfucker twoja stara. Ja, no jedziesz dalej jeszcze.
Co mam jechać dalej? No to ja wam tutaj zatańczę, prawda? Wypor nakręci, jak ja zrobię jeden krok. Fajnie, że nogi mi tylko kamerujesz.
No specjalnie. No dobra.
Tyle.
Czaję.
Halo, mamo? Ale czekasz na mnie? No, która jest godzina? No to my kończymy zaraz tą pracę na WOS. Ale pozdrowisz moją nauczycielkę czy nie? No pozdrów ją. No na razie.
W Augustowie pierwszy raz
No i co, widać nasze te spodnie. Tak wygląda nasza praca na WOS, przedstawiona w godzinę 55 minut. Wypor nas poczęstował obiadem, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. O, niestety jego kotlety były zimne. Nie dało się ich zjeść. Trzeba mu przyznać, że nie poczęstował nas ziemniakami ani burakami.
Danio, chodź tu. Odstaw ten monitor.
Nie poczęstował nas ziemniakami ani burakami, a sam je jadł.
Breakdance do Polski trafił w połowie lat 80.
Cicho tam!
Jeziorem i fregaty.
W Polsce rozprzestrzeniła się w latach 90.
Cicho, cicho, teraz ja!
XX wieku.
<laughs> Dobra, teraz przedstawiam postać, nie? Czyli ja krawiec, tak, dziękujemy za szósteczki pani Oto.
Nie przeszkadzaj.
Dziękowałem za szósteczki. I oni tworzyli muzykę właśnie pod siebie, promowali swój gang. I do takiego gangu Cripsów. <coughs> To też się nie?
<laughs> Nie mogę robić muzykę pod siebie.
Dobra, a więc tak.
Więc tak. Więc tak.
Teraz, więc tak.
Więc tak. <laughs> Więc tak.
Więc tak, polski hip-hop teraz.
Bo, czekaj.
I mówicie, no polski hip-hop.
Bo polski dzieli się na A, A, B, G-Funk, C, hardcore.
Polski hip-hop. <laughs> Nie, dobra.
Już od dawna ciebie nie widziałem. Tak mi smutno jest bez ciebie, tak mi źle. Lecz myślę, że kiedyś się spotkamy w Augustowie.